Chciałabym, żeby polski rząd dostrzegał problemy tam, gdzie one rzeczywiście są, a są rzeczywiście problemy związane właśnie z aktami dywersji, z, z, z tym, że, że mamy, wchodzimy tutaj w wojnę informacyjną, tylko niestety rząd y, swoim chaosem komunikacyjnym, błędami też w komunikacji tej kryzysowej, no tylko y, tą, tą, tą wojnę informacyjną i tą niepewność wśród Polaków tylko i wyłącznie pogłębia, no bo panie, szanowni państwo, jeśli my mamy informację, czy, czy lokalna społeczność słyszy od wieczorem w sobotę, że są jakieś wybuchy i przez kilkanaście godzin w tej sprawie nic się nie dzieje, że przez całą niedzielę nawet opinia publiczna nie ma żadnego komunikatu, czy coś się wydarzyło, czy coś się nie wydarzyło. Tak naprawdę no jest tak gigantyczny problem w komunikacji kryzysowej. W poniedziałek rano wicepremier polskiego rządu wychodzi i mówi, że to jest być może nowoczesny challenge, cytuję. Po czym godzinę później pan premier potwierdza, że jest akt dywersji na, na polskich torach. No to, to, to właściwie no, to, to pokazuje sytuację, że nikt nie panuje nad tym, co się dzieje. Nikt nie panuje nad tym, co się dzieje, że, że rząd w ogóle nie wyciąga wniosków y, z tego, co się działo w poprzednich miesiącach, zwłaszcza po tym ataku dronowym, gdzie no właściwie można byłoby wyciągnąć jakieś systemowe wnioski, wprowadzić jakieś y, dobre rozwiązania w zakresie komunikacji ze społeczeństwem, bo y, na tym też zależy naszym wrogom, to znaczy wprowadzenie chaosu informacyjnego, tak żeby nikt nie wiedział, co się dzieje i dlatego im bardziej rząd będzie wprowadzał więcej chaosu, tym, tym to zaufanie dla, dla polskiego rządu będzie, będzie mniejsze.
A, ale rząd chce właśnie.